Sieeemano,jestem to jest Battlefield 3. Właśnie mam nowy mikrofon. No i zaczynamy sobie bitwę właśnie od strzelania na Close Quarters. Mam tutaj standardowy zestaw demolki u medyka, czyli F2000 plus latarka i jakiś tam celowniczek. Fajny, dla mnie wygodny. Wow! No i na hardkorze. Sorry, bro. Strzelak zapewnia, że to jest hardcore. LOL! Jakiś żamingo. No, każdemu się zdarza zapomnieć o hardkorze. No. Że jak jest tego właśnie taka sytuacja, że się schowaliśmy gdzieś tam, gdzieś tam, koleś się sobie wybiega, a my chcemy go zabić. Dobrze. Koleś z martwych wstał. Głupi snajper na hardkorze. Żami takich neokidów, którzy grają sobie z snajperkami na hardkorze. Jako że my jesteśmy właśnie o takimi Rosjanami, weźmiemy sobie kałacha z jakimś tam celowniczkiem.
Uwaga, cel utracony, odbiór.
Fuck. Jaki mi żal, okej. Zobaczymy, co się stanie. Myślimy, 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 myślimy. Zobaczymy, co tam będzie.
Do wszystkich, cel przejęty, odbiór.
No jakiś żamich, które się od fiutów wyzywają, mędy łyse, pospolite, które nie wiedzą, co mówić i kiedy mówić. Okej, zaczynamy od bitwy na w budynku. Chciałem powiedzieć na budynku, weźmy sobie tego drużynę jakąś. Tutaj dojdziemy. Mamy większe szanse na przeżycie. Biegniemy sobie.
Okej, przydałaby się mała pomoc. Oddałem medyka. Okej, to też musi być. Pomyślimy, jak tam dojdziemy. No, tutaj już jesteśmy.
Uwaga do wszystkich jednostek! Przejęliśmy kontrolę nad celem!
Powinniśmy być
Przejęliśmy kontrolę nad celem! Odbiór!
za przeciwnikiem jakoś. Nie wiem jak, ale jakoś musimy tam dojść, aby móc ich zabić wszystkich. Okej. Okej, jesteśmy tutaj, w tym miejscu. O. No! Jaki żal mi ich od tyłu mnie, nie, od boku mojego prawego mnie zaatakowano. Weźmiemy sobie może... Nie. Nie. Okej, RKM, RPK czy jakoś tak. Programy bo dawno nie grałem. Zobaczymy. No. Okej, skoczę. Co tam mamy? Okej.
Uwaga, straciliśmy...
No, yeah, wygrana. Nie, przegrana właściwie. Ale nie ma się co bać, bo tak właśnie bywa. Zwłaszcza jak oni tak kampią. No ładnie staty 4-5, może nawet kiepskie, ale tak no, mogą być. Nie w miarę. Okej. Zobaczymy, jakieś zadania są dali. Okej. Zadania. Ale sprawy tutaj. Tutaj mam wszystkie po kolei, ok, zrobione. Tutaj chcę medyka. Drużynowych i zespołowych muszę zrobić sobie dużo. Tutaj będzie ciężko. Ale z CRL pojedziemy. Jak zabijam! Z CRL. Matko Częstochowska, co to było? Co to było? Trzeba ich zabić, alles, alles, alles. Bez wymówek. No, Zipa Tower. Atakujemy z ciężkiego działa, jakie tylko mamy. No. Zacznijmy może od przygotowania się na ewentualne bitwy na tej mapie. Dobrze, już się przygotowaliśmy. Właśnie uszy mnie bolą, żartowałem. Nie bolą. Tutaj to jest CH chyba.
Przejęliśmy kontrolę nad celem, odbiór.
CH, okej, z CHL-em. Trzeba z tym biegać, o. To jest brzegu, okej.
Chodziło zneutralizowany, odbiór.
Jesteśmy tymi, o, Amerykańcami, hamburgerami, czy jakoś tak.
No, wstawaj! No jaki żal. Cholera drużyna. No, okej. Jesteśmy już tutaj na pozycji do strzelania. 6 minut już. Okej, uciekł. Okej. Jeden zdjęty przeze mnie.
Bo będzie po nas.
No, jakaś męta z pistolecikiem sobie wbiega, zabija każdego. Ale to nie problem. Też mamy tutaj medyka.
Uwaga, cel zneutralizowany. Odbiór.
O! Co to było? Z miną! Co za menda łysa. Okej, jakoś jest to polski serwer, tutaj Rosjanie są wywalani. Z przyczyn. Co za menda łysa pospolita mnie zabiła. Ale zobaczymy, co tam będzie dalej. Bitwa zaczyna się dzisiaj. Kończy dzisiaj, może. No, co to było, no? Jezu. To było chamskie. Widzieliście, no nigdzie się nie da nikogo zabić, okej. No! Jezu, wreszcie się udało kogoś zabić. Okej, i możemy sobie wybierać. Tylko sobie zobaczę, co tutaj możemy dać. Okej, laser, nie, o, latarnia się przydała. Holograficzny też. No i możemy iść. No! Punish. Nie. Punish. Okej, łysa menda została zabita. No, to coś jest taka. No, nie wiem po co. Większość osób się tutaj wpycha. Nie właśnie zostać zabitym przez kogoś z własnej drużyny. Potem móc go spuniszować.
Odbiór.
Zobaczymy, co tu mamy. Na razie nic nie mam. No! Znowu! Co jest? Jakiś pech, czy co? Okej, zaczynajmy sobie od nowa. Tym razem weźmiemy, zmienimy na tak. To. Na pomóc znacznie. Dobrze. Okej. Okej. Zobaczymy, co tutaj mamy.
Uwaga, cel utracony, odbiór. Do wszystkich, przejęliśmy kontrolę nad celem, odbiór.
No! No, PPG. Okej, i do zawalony serwer oczywiście. Takie doby są nietolerowane tutaj. Okej.
Uwaga, straciliśmy pieprzony cel, odbiór!
No.
Potrzebujesz pomocy? Jestem sanitariuszem.
Okej. To nie dobiegł. No! Jaka szmenda się tam schowała. Okej, nieważne jaka to była seria, ważne, żebyśmy to wygrali to jeszcze dzisiaj.
Uwaga, cel zneutralizowany, odbiór. Przejęliśmy kontrolę nad celem, odbiór.
No, co to było? Widzicie, nie mogłem strzelać, nie wiadomo czemu. Więc sobie zobaczymy tam, okej. Obok tego się zespimy. Okej, właśnie się obok niego zespiłem. No, jakiś cheater, dobrze, nieważne. Jeszcze odcinek może będę tutaj kończył. No dobrze, więc trzymajcie się, cześć i czołem.